Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie ostatnie 19 saszetek z naklejkami z boksa z kolekcji TOPPS Champions League sezon 24-25. 19 sztuk zostało, normalnie 18, ale jedna saszetka była dodatkowo gratisowo dołożona do boksa, bo zawsze tak jest. Więc zobaczymy, która z tych saszetek tutaj będzie szczęśliwa i trafimy w niej jakieś specjalne naklejki. Także startujemy bez przedłużania. Ja tutaj będę oczywiście Milan sobie odkładał. No i pierwsza saszetka. Diogo Jota z Liverpoolu. Następnie Greg Taylor Celtic. Szturm Otar Kiteishvili. Z Manchesteru City Joško Gvardiol. Logo Salzburga i One to Watch Giulia Gwinn. Saszetka numer 2. Malik Tillman, PSV Eindhoven. Morita ze Sportingu. No i z Milanu jest Mike Maignan. Mamy pierwszą naklejkę. Do tego Dinamo Zagrzeb, Baturina, kapitan Paris Saint-Germain Marquinhos i Puchar 503. Mamy również puchar trafiony dla zwycięzcy Ligi Mistrzów. W kolejnej saszetce Rudiger z Realu, Atletico Rodrigo de Paul, Atalanta Jim City z Bayernu João Palhinha i First Sticker Noah Darwish z Barcelony, do tego logo Celticu. Frenkie de Jong Barcelona, Arsenal Ben White, Girona Alejandro Frances, Sparta Praga Angelo Preciado, Benjamin André kapitan Lille i mamy Piotra Zielińskiego na naklejce Impact Signing Inter. Bayer Leverkusen Ezequiel Palacios, Juventus Nicolas Gonzalez, Lille Angel Gomez, Szachtar Marlon Gomez, same Gomesy. No i w końcu jest logo Milanu. Udało się trafić logo. Do tego One to Watch Oberdorf z Bayernu. Czyli mamy dwie naklejki z Milanu w pierwszym rzędzie, w pierwszych pięciu saszetkach. Co będzie dalej?
Dani Olmo, Barcelona. Paris Saint-Germain, Hakimi. Feyenoord, Quinten Timber. Brugia, Joel Ordonez. Kolejna naklejka First Sticker, Myles Lewis Skelly z Arsenalu i logo Sturm Graz. Salzburg, Górna Duat z Arsenalu Dawid Raya. Sturm, Kjell Scherpen. Sparta, Asger Sorensen. No i kolejna naklejka First Sticker Trey Nyoni z Liverpoolu i logo Realu. No, dzisiaj ten unboxing taki konkretny. Fajne naklejki wpadają. Dużo takich rzadszych. I mamy Kyliana Mbappé. Naklejka z Realu oczywiście. Marcus Edwards, Sporting. Luis Openda, Lipsk. Dawid Hancko, Feyenoord. No i znowu mamy First Sticker Kiel Arik Watien z Borussii i Morten Hjulmand, Sporting. Dalej. Tigran Barsegian ze Slovana Bratyslawa. Crvena Zvezda Mirko Iwanic. Aston Villa Amadou Onana. Ederson Atalanta. Impact Signing Dani Olmo Barcelona i Taras Stepanienko, kapitan Szachtara. João Neves Paris Saint-Germain, Impact Signing. Foden Manchester City. O, to była ta saszetka, moi kochani. Dwie naklejki Energy, same specjalne, jak widzieliście. 6 naklejek specjalnych było w tej właśnie ekskluzywnej saszetce. Foden, Impact Signing, João Neves. Do tego Energy, Kylian Mbappé i Bukayo Saka. A z logo Borussia i Girona. Więc konkrecik. 6 naklejek świecących, w tym dwie Energy. Bolonia, Remo Freuler. Z Interu Frattesi. Aston Villa, Kamara, Borussia, Adeyemi. Mamy naszą Ewę Pajor, Barcelona One to Watch i Lewis Ferguson, Bolonia.
Salzburg, Konate, Trubin, Benfica, Sparta, Haraslin, grał też w polskiej Ekstraklasie. Niasse, Young Boys. Mamy Sabitzera z Borussii i John McGinn, kapitan Aston Villa. Tutaj mamy Barcelona z Wolfsburgiem 5-1. Carter Vickers z Celticu. Stade Brest, Kenny Lala, Dinamo Zagrzeb, Piazza, Marco Piazza, Logo Lipska i Stanway Want to Watch Bayern. Bolonia, Bukema, Çalhanoğlu Inter, Young Boys Ugrinic. Tutaj mamy zespół Manchesteru City, zwycięzcy Ligi Mistrzów. Gianluca Prestianini, First Sticker i Ademi, kapitan Dinama Zagrzeb. Ile mamy first stickerów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć first stickerów. Tym razem na bogato nam tutaj powpadało. Robertson Liverpool, Gimenez Atletico, Girona Van de Beek, Sabitzer Borussia. No i mamy Bonmati, Player of the Season i logo Stuttgartu. Zostało nam w sumie, zostały 4 saszetki. Kevin Wimmer, Sturm Graz, przepraszam, Slovan Bratysława. Crvena Zvezda, Olijinka. Wow, mamy Energy Hurricane, 3 naklejki Energy, logo Manchesteru City, Elmas, Lipsk i Stade Brest Le Cardinal. Ryan Flamingo, PSV, Sporting, Rice. Z Milanu mamy jeszcze Reindersa, pięknie, trzecia naklejka. Riznik, Szachtar, Impact Signing Guirassy, z Borussii kapitan Juventusu Danilo.
Bayer Leverkusen, Wirtz, Yildiz Juventus, Stuttgart Undav. Tutaj mamy Bayern nad Arsenalem zwyciężył 5-1. Logo Young Boys i Schüller.